Dzień dobry, drodzy ogrodnicy. Dzisiaj zagramy w żółto-zielone, a dokładnie odpowiem Wam na pytania, dlaczego u roślin papryk zaczynają żółknąć liście w uprawie parapetowej. Tutaj przede mną widzicie nasze roślinki papryk, które celowo poddaliśmy różnym niekorzystnym dla nich działaniom, zabiegom, żeby też móc pokazać Wam, czego nie robić w uprawie różnych roślin. Zwróćcie uwagę, są to już dość duże sadzonki. Od góry widać kolor zielony, czyli proces fotosyntezy poprawnie przechodzi, ale jak zniżymy się w dół, to widzimy, że od dołu roślinki, liście stopniowo nam żółkną, pojawia się chloroza. Niekiedy widać, że cała blaszka jest żółta, ale jakbyście się tak przyglądnęli dokładnie, to widać jeszcze takie ciemniejsze smugi. Są to nerwy liści, które jeszcze zachowały gdzieś tam nieco koloru zielonego. Ale są i takie sytuacje, że liście stają się całkowicie jasno-żółte. To jest niekorzystne zjawisko, mówi nam od razu, roślina z czymś się boryka, są jakieś problemy, roślina jest zestresowana. No i właśnie, jakie są przyczyny, że te liście tak nam zaczynają żółknąć? Jest ich sporo i większość opisaliśmy Wam choćby w materiale dotyczącym pomidorów, bo to będą bardzo często te same przyczyny. Pierwsza z przyczyn, słuchajcie, zbyt mała doniczka. Porównajcie sobie, większa doniczka, mniejsza doniczka. Ta roślina jest praktycznie ok. Ta roślina widać, że ma problemy. Dlaczego? Tutaj możliwe, że już zbyt przerósł system korzeniowy całą doniczkę. Ten system zaczyna się ścieśniać. Dodatkowo prawdopodobnie doszło tu do wyczerpania składników pokarmowych z tej niewielkiej ilości gleby, jaka jest w tej doniczce. Wobec tego roślina co? Głoduje. Tutaj z racji tego, że jest większa doniczka, jeszcze ma co jeść. I pamiętajcie, że przy wczesnych siewach papryk, jeżeli zastosujecie zbyt niskie, zbyt małe doniczki, może dojść do wyczerpania składników pokarmowych. No i wtedy co mamy robić?
Oczywiście powinniśmy w razie czego przenieść roślinkę do większej doniczki i dosypać żyznego podłoża. Jeżeli tego nie zrobicie, to choćby zastosujcie nawożenie. Nawożenie najlepiej w postaci płynnej bądź w postaci opryskiwania roślin. Używajcie nawozów dedykowanych dla ogrodników, hobbystów, z racji tego, żeby, prawda, nie przesadzić z ich ilością, a dokładnie z ilością wprowadzanych składników odżywczych. Ważne jest, żeby był azot, który buduje oczywiście roślinę, ale także azot wpływa na chlorofil. Dodatkowo dobrze by było, żeby tutaj w tym nawozie były choćby mikroskładniki, tutaj choćby też dobrze by było, żeby było żelazo, żeby był choćby magnez, które także wpływają na lepsze wybarwienie roślin. Po prostu te liście będą ciemnozielone. Zwracajcie na to też uwagę. Kolejna ważna sprawa to zalanie rośliny. Jeżeli w glebie jest za dużo wody, system korzeniowy jest przyduszony. Pamiętajcie, że system korzeniowy, a dokładnie korzonki włośnikowe, odpowiadają za pobieranie wody, składników, prawda, pokarmowych z gleby, ale także za oddychanie. Zalany system korzeniowy może spowodować, że roślina po prostu się dusi od nadmiaru wody. Co należy zatem zrobić? Jeżeli doszło do zalania, to najlepiej jakimś drewnianym patyczkiem nabijcie tutaj sporo takich niewielkich otworków, żeby po prostu powietrze mogło tam wpływać do środka i przesuszać całość. Dodatkowo ograniczcie podlewanie. Sugerujemy Wam podlewanie roślin do takich kuwet, żeby od dołu doniczki nastąpiło podsiąkanie. Ale też ważna informacja, nie lejcie tyle wody do tych kuwet, żeby te doniczki cały czas po prostu stały w wodzie. Wtedy niestety także y, udusicie system korzeniowy. Po prostu korzenie będą gnić i zamierać. Y, Kolejna sprawa to jest choćby także przesuszenie gleby. Jeżeli rzadko podlewacie rośliny, to pamiętajcie, wpędzacie je w stres związany z brakiem wody. Wówczas liście też mogą żółknąć. Więc co w tym wypadku należy zrobić? Należy regularnie podlewać. Lepiej mniej, a częściej niż raz solidnie na dłuższy czas, no bo wtedy łatwo jest doprowadzić do zalania systemu korzeniowego. Tutaj także uwaga, że takie sadzonki mogą także choćby wchodzić w fazę kwitnienia, co tutaj widzicie.
Jeżeli widać, że mają niedobory składników odżywczych i te liście żółkną, absolutnie nie pozwalajcie, żeby takie roślinki kwitły. Absolutnie obrywajcie im te pierwsze kwiaty, które się pojawiają, żeby dodatkowo roślinek nie osłabiać. I tutaj także jeszcze dodatkowa informacja. Bardzo często rośliny, które mają mało wody w glebie, co robią? Tak liście im się zwieszają, mogą czasami jeszcze marszczyć się. Jest to takie zjawisko związane ze spadkiem turgoru, czyli uwilgotnienia tkanek. Czyli taka roślina po prostu taka jest obwiędnięta. Ale pamiętajcie, jeżeli przydusicie system korzeniowy od nadmiaru wody, liście także mogą wyglądać, jakby roślinie brakowało wody, choć tu w doniczce aż będzie kipiało od wody, bo to będzie spowodowane uduszeniem, przyduszeniem systemu korzeniowego. Kolejna ważna sprawa związana z tym, dlaczego liście żółkną papryk, to temperatura. Pamiętajcie, papryka w odróżnieniu od pomidora wymaga wyższych temperatur. Jest to roślina wybitnie termofilna, czyli roślina wybitnie ciepłolubna. Chcąc mieć ładne sadzonki papryk, pamiętajcie, żeby w pomieszczeniach, gdzie je uprawiacie, nie dość, że było oczywiście słonecznie, bo światło jest potrzebne do fotosyntezy, to jeszcze, żeby temperatura była wysoka, najlepiej powyżej dwudziestu stopni Celsjusza, wtedy ładnie to wszystko będzie, prawda, rosło. Ale też papryka nie lubi skoków temperatur, czyli czasami jest tak, od szyby jest chłodno, od wnętrza pokoju, gdzie jest kaloryfer, jest ciepło, no i co? I roślina niestety boryka się ze skaczącą temperaturą i to także ma negatywny wpływ na jej rozwój. Także na to także zwracajmy uwagę. O nawożeniu w sumie już było, o doniczkach zbyt małych było, o nadmiarze podlewania lub braku podlewania też już było, ale też taka drobna uwaga. Drodzy ogrodnicy, jak papryczka Wam kiełkuje, pojawiają się zawsze dwa pierwsze listki. Są to tak zwane liścienie. Dopiero powyżej nich wyrastają liście właściwe. I te dwa pierwsze liścienie z reguły, no prawie zawsze odpadają. Czyli one żółkną, więdną i zasychają i pac na glebę. Tym się nie przejmujcie. Problem byłby wtedy, kiedy te liście właściwe zaczęłyby Wam żółknąć i odpadać. No to wtedy jest powód do zmartwienia. A to, że liście nie odpadają, jest to w stu procentach naturalne. Te roślinki, które widzicie tutaj przede mną, mają zielony kolor liści i takie w sumie powinny być. Te odmiany tym się charakteryzują. Ale czasami może być taka sytuacja, że jeżeli jest chłodno, to rośliny nie są w stanie pobrać choćby z, glebu, fos-, z gleby fosforu. Wtedy pojawiają się na nich takie fioletowe przebarwienia. Ale drodzy ogrodnicy, tutaj mam roślinkę papryczki chili, która, popatrzcie, o, Bardzo się różni ulistnieniem od tych papryk, które tutaj obok są. Ktoś mógłby powiedzieć, że ta roślinka jest albo porażona przez choroby, albo właśnie może brakować składników odżywczych, w tym wspomnianego fosforu. Nic podobnego, ta roślinka prawidłowo rośnie, prawidłowo wygląda, a jest to cecha odmianowa. Ta właśnie odmiana charakteryzuje się zielono-fioletowymi liśćmi oraz łodygami. Zwróćcie właśnie na to uwagę, jaką odmianę macie w uprawie, żeby później niepotrzebnie nie panikować, że coś się z waszymi roślinkami dzieje. Także mam nadzieję, że tym krótkim materiałem pokazałem Wam główne przyczyny związane z żółknięciem liści u papryk. I jak widzicie, bardzo fajnie jest, żeby móc Wam pokazać, z czego wynikają takie objawy, samemu popełniając różne błędy. Jest to najlepsza szkoła do nauki. Te rośliny, które widzicie, będę teraz odżywiał, gdyż no, jak się to mówi, materiał już jest nagrany, ale jak widzicie, bardzo łatwo jest wywołać naszymi działaniami różne takie objawy. I jeszcze jedna uwaga. Takie sadzonki są praktycznie gotowe do wsadzenia gdzieś tam w grunt, ewentualnie na balkonach, do skrzynek i tak dalej. Oczywiście robimy to wtedy, kiedy jest już ciepło na zewnątrz, nie ma przymrozków. Ale nasz apel, drodzy ogrodnicy, jeżeli nie zahartujecie tych roślin, czyli przez kilka dni nie poddacie ich stresowi temperatur zewnętrznych, czyli wyciągacie je na zewnątrz w ciągu dnia i chowacie nocą do pomieszczeń, gdzie były do tej pory uprawiane, tylko je bezpośrednio z bardzo ciepłych, wymuskanych pomieszczeń od razu przeniesiecie do miejsca docelowej uprawy. Pamiętajcie, rośliny mogą się siłą rzeczy tak później przebarwiać, mogą tracić liście, mogą pojawić się także lokalnie ich zamierania. To jest spowodowane szokiem wywołanym zmianą warunków środowiskowych. Dlatego zawsze, zawsze, zawsze hartujcie rośliny co najmniej kilka dni przed ich przeniesieniem z uprawy domowej do uprawy choćby w gruncie, do nieogrzewanego tunelu, szklarni czy też na balkon. Naprawdę pamiętajcie o tym. Serdecznie Was pozdrawiam. No i życzę, żeby w tym roku papryka Wam się wspaniale udała.